Każdy musi spać osiem godzin dziennie. Tylko światło z telefonu powoduje bezsenność. Drzemki są dla leniwych. A teraz wyobraź sobie, że większość z tych rzeczy to albo niepełne prawdy, albo zwykłe kłamstwa. W dzisiejszym filmie porozmawiamy o jakości i długości snu, o wpływie technologii na sen oraz o konkretnych technikach ułatwiających nam zasypianie. Przed startem proszę Cię również o odrobinę zaufania, to znaczy o pozostawienie subskrypcji i łapki w górę, to zaczynamy. Co tak naprawdę dzieje się z Twoim ciałem, gdy śpisz? Sen to coś więcej niż odpoczynek. To proces regeneracji, bez którego Twoje ciało i mózg nie mogą normalnie funkcjonować. W trakcie snu Twoje ciało przechodzi przez kilka kluczowych etapów. Faza zasypiania. Twój organizm zaczyna się wyciszać. Puls spowalnia, oddech staje się regularny, a mięśnie się rozluźniają. Lekki sen to stan przejściowy, w którym ciało przygotowuje się do głębokiego snu. Temperatura ciała spada. Głęboki sen to tu odbywa się najważniejsza regeneracja fizyczna. Twoje ciało naprawia uszkodzone tkanki, wzmacnia układ odpornościowy i ładuje baterie na kolejny dzień. Sen R E M to najbardziej fascynujący etap snu. Mózg działa jak szalony. Przetwarza wspomnienia, tworzy sny, a twoje oczy szybko poruszają się pod powiekami. Fazy snu powtarzają się w cyklach co dziewięćdziesiąt minut, a jakość tych cykli determinuje, jak się czujesz po przebudzeniu. Ile snu naprawdę potrzebujemy? Przejdźmy teraz do pytania, które zadawał sobie każdy z nas. Ile godzin snu jest wystarczające? Często słyszysz, osiem godzin to minimum. Ale prawda jest bardziej skomplikowana. Każdy z nas ma inne zapotrzebowanie na sen, zależne od genetyki, wieku i stylu życia. Noworodki od czternastu do siedemnastu godzin, dzieci od dziewięciu do dwunastu godzin, dorośli od siedmiu do dziewięciu godzin, osoby starsze od sześciu do siedmiu godzin. Ale czy to oznacza, że wszyscy powinniśmy spać osiem godzin? Niekoniecznie. Liczy się nie tylko długość, ale też jakość snu. Możesz spać dziewięć godzin, ale jeśli twój sen jest przerywany, obudzisz się bardziej zmęczony niż ktoś, kto spał sześć godzin w pełnym cyklu snu. Co ciekawe, istnieją ludzie z rzadką mutacją genetyczną, która pozwala im funkcjonować idealnie po zaledwie czterech godzinach snu. To jednak wyjątki. Większość z nas potrzebuje regularnego, głębokiego snu, aby działać na pełnych obrotach. Jak światło i technologia wpływają na sen? W dzisiejszym świecie jednym z największych wrogów snu jest światło. Ewolucyjnie nasz organizm jest zaprogramowany tak, aby zasypiać po zmroku i budzić się o wschodzie słońca.
Wynika to z naturalnych warunkach, w jakich ludzie się kształtowali od początku ludzkości. Ale dziś światło sztuczne, szczególnie niebieskie światło ekranów, zakłóca ten naturalny rytm. Dlaczego? Bo blokuje produkcję melatoniny, hormonu odpowiedzialnego za senność. Ale to nie wszystko. Technologie same w sobie, a raczej sposób, w jaki ich używamy, również mają ogromny wpływ. Przeglądanie mediów społecznościowych czy czytanie stresujących wiadomości przed snem pobudza mózg, zamiast go wyciszyć. Co możesz zrobić? Wprowadź zasadę. Godzina bez ekranów przed snem, używaj trybu nocnego na telefonie lub specjalnych okularów blokujących niebieskie światło. Zamień scrollowanie Instagrama na coś bardziej relaksującego, książkę, medytację lub cichą muzykę. Najlepsze godziny na zasypianie dla większości ludzi to między dwudziestą drugą a dwudziestą trzecią trzydzieści, gdy organizm zaczyna intensywnie produkować melatoninę. W tym czasie łatwiej zasnąć, a sen jest bardziej regenerujący, ponieważ najgłębsze fazy snu przypadają między dwudziestą drugą a drugą w nocy. Jednak nie wszyscy zasypiają o tej samej porze. Nocne sowy naturalnie czują się bardziej produktywne wieczorem i zasypiają później. Jeśli należysz do tej grupy, najważniejsze, abyś trzymał się stałych godzin snu i wstawania, nawet jeśli są one przesunięte w czasie, na przykład zasypiasz o północy, a wstajesz o ósmej. Regularność jest kluczem do zdrowego snu, niezależnie od twojego chronotypu. Drzemki, bohaterowie czy złoczyńcy. Przejdźmy teraz do tematu drzemek. Czy są one pomocne, czy może zakłócają nasz rytm snu? Krótka drzemka trwająca dwadzieścia do trzydziestu minut to jak doładowanie baterii w ciągu dnia. Badania pokazują, że poprawiają koncentrację, zwiększają produktywność, obniżają poziom kortyzolu, hormonu stresu, ale uwaga, dłuższe drzemki trwające ponad dziewięćdziesiąt minut mogą zakłócić twój nocny rytm snu. Mogą też sprawić, że obudzisz się z uczuciem zmęczenia i dezorientacji. Protip: jeśli musisz się zdrzemnąć, ustaw alarm na dwadzieścia pięć minut. To idealny czas, aby odświeżyć umysł, ale nie wejść w głęboką fazę snu. Mity o śnie, które niszczą twoje zdrowie. Przyjrzyjmy się kilku mitom, które od lat wprowadzają nas w błąd. Im dłużej leżysz w łóżku, tym większa szansa, że zaśniesz. Wielu z nas zna to uczucie. Przewracasz się z boku na bok, patrzysz na zegar, myśląc, jeśli teraz zasnę, będę miał jeszcze pięć godzin snu? Ale w rzeczywistości leżenie w łóżku, gdy nie możesz zasnąć, często przynosi odwrotny efekt. Dlaczego to mit? Leżenie bez snu może wzmocnić negatywne skojarzenie między łóżkiem a bezsennością. Mózg zaczyna kojarzyć twoje łóżko z frustracją i stresem zamiast z relaksem i odpoczynkiem. To mechanizm, który może prowadzić do chronicznej bezsenności. Alkohol pomaga zasnąć. Choć alkohol ułatwia zaśnięcie, zaburza fazy snu, szczególnie R E M. Obudzisz się bardziej zmęczony. Sen można nadrobić w weekend. Nie można. Twój organizm potrzebuje regularnego rytmu snu.
Nadmiar snu w weekend może dodatkowo zakłócić Twój zegar biologiczny. Wojskowa technika zasypiania. Na koniec, technika, której używają żołnierze na polu walki, aby zasnąć w ciągu dwóch minut, nawet w najtrudniejszych warunkach. Połóż się wygodnie. Rozluźnij każdy mięsień, zaczynając od twarzy, przez ramiona, aż po stopy. Wyobraź sobie spokojną scenę, na przykład dryfującą łódkę na jeziorze. Powtarzaj w myślach: nie myśl, nie myśl, nie myśl. To działa, bo wycisza ciało i odcina mózg od stresujących myśli. Spróbuj i daj znać, czy się sprawdziło. Sen to fundament zdrowego życia. Bez niego nie ma energii, koncentracji ani dobrego samopoczucia. Zrób pierwszy krok i zadbaj o swoje noce.